Śnieg padał gęsto na ulice Krakowa tego zimowego wieczoru, a Marek Kowalski stał przed wejściem do luksusowego hotelu Złoty Orzeł, ściskając w dłoni starą skórzaną teczkę. Jego buty robocze były pokryte błotem, a flanelowa koszula nosiła ślady długiego dnia pracy na budowie. Przez szklane drzwi widział marmurowe podłogi, kryształowe żyrandole i elegancko ubranych gości popijających szampana w holu. Marek wiedział, że nie pasuje do tego miejsca, ale nie miał wyboru. To był jedyny hotel w mieście z wolnymi pokojami tego wieczoru, a potrzebował miejsca na noc przed ważnym spotkaniem biznesowym następnego dnia. Kiedy wszedł do środka, jego ciężkie kroki echowały na marmurowej podłodze. Recepcjonistka uniosła brew, widząc jego strój, ale zachowała profesjonalną uprzejmość. „Dzień dobry. Czym mogę służyć?” Zapytała, choć jej ton był wyraźnie chłodny. Marek podszedł do kontuaru i powiedział: „Potrzebuję pokoju na jedną noc. Czy macie coś dostępnego?” Recepcjonistka przejrzała system rezerwacji i odpowiedziała: „Tak, mamy jeden pokój dostępny. To nasz najtańszy pokój na ósmym piętrze, kosztuje 800 zł za noc.” Kwota była wysoka, ale Marek skinął głową. „W porządku, wezmę go.” W tym momencie z biura za recepcją wyszedł Tomasz Nowak, general manager hotelu. Był to mężczyzna po czterdziestce, ubrany w idealnie skrojony garnitur, z zaczesanymi do tyłu włosami i aroganckim wyrazem twarzy. Kiedy zobaczył Marka, jego usta wykrzywiły się w pogardliwym uśmiechu. „Przepraszam, ale chyba pomylił pan hotel”, powiedział głośno, przyciągając uwagę innych gości w holu. „Ten hotel to miejsce dla ludzi z klasą, a nie dla robotników budowlanych. Może pan spróbować w hostelu kilka ulic dalej.” Cisza zapadła w holu, a wszystkie spojrzenia skierowały się na Marka. Recepcjonistka patrzyła nerwowo między dwoma mężczyznami, nie wiedząc, co robić. Jesteś z Polski czy może z innego kraju? Napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. A jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę. To bardzo nam pomaga. Marek poczuł, jak krew napływa mu do twarzy, ale zachował spokój. „Mam pieniądze na pokój”, powiedział cicho, ale stanowczo. „Recepcjonistka powiedziała, że macie wolny pokój za 800 złotych. Nowak roześmiał się głośno i teatralnie. 800 złotych? Dla kogoś takiego jak pan? Podszedł bliżej i powiedział tak głośno, żeby wszyscy mogli usłyszeć: Słuchaj no, przyjacielu, jeśli uda ci się zapłacić za nasz najgorszy pokój, ten za 800 złotych, to ja osobiście dam ci naszą najdroższą suję prezydencką za darmo, ale obstawiam, że nie masz nawet połowy tej kwoty w kieszeni. Jego słowa wywołały ciche chichoty wśród obserwujących gości. Marek spojrzał na aroganckie oblicze menadżera i powoli otworzył swoją starą, skórzaną teczkę. Wyjął z niej gruby plik banknotów przewiązanych gumką.
Liczył je powoli, jeden po drugim, układając na kontuarze recepcji. 100, 200, 300. Jego głos był spokojny i pewny. Nowak przestał się śmiać, a jego twarz stopniowo bledła. 400, 500, 600. Cały hol pogrążył się w ciszy. Goście przybliżyli się, żeby lepiej widzieć. 700, 800. Marek spojrzał na menadżera i powiedział: to jest 800 złotych za pokój, a mam jeszcze więcej, jeśli będę potrzebować. Twarz Nowaka przeszła wszystkie odcienie czerwieni. Próbował zachować resztki swojej arogancji i powiedział: To pewnie fałszywe pieniądze. Nikt taki jak pan nie może mieć tyle gotówki. Marek uśmiechnął się po raz pierwszy tego wieczoru. Może pan sprawdzić każdy banknot. To uczciwie zarobione pieniądze. Recepcjonistka wzięła kilka banknotów i sprawdziła je w specjalnej lampie. Pieniądze są prawdziwe, panie menadżerze, powiedziała cicho. Nowak stał jak skamieniały, zdając sobie sprawę, że właśnie popełnił ogromny błąd. Nie tylko publicznie upokorzył potencjalnego gościa, ale także obiecał mu najdroższą suję w hotelu za darmo. Więc? Zapytał Marek, patrząc prosto w oczy menadżera. Obiecał pan mi suję prezydencką, jeśli zapłacę za ten pokój. Trzymam pana za słowo. Nowak rozglądał się nerwowo dookoła, świadomy, że cała sytuacja była obserwowana przez gości hotelu, z których niektórzy już wyciągali telefony, żeby nagrać to, co się dzieje. To był żart, wymamrotał. Nie możemy tak po prostu oddać najdroższej suity. Marek pokiwał głową powoli. Rozumiem, więc public manager drogiego hotelu nie dotrzymuje słowa. To interesujące. Może inni goście powinni o tym wiedzieć. W tym momencie do sytuacji włączyła się Agnieszka Wiśniewska, właścicielka hotelu, która usłyszała zamieszanie z górnego piętra. Była to elegancka kobieta po 50, ubrana w costnej sukience i biżuterię, ale w jej oczach widać było stalową determinację bizneswoman. Co tutaj się dzieje? Zapytała stanowczym tonem. Nowak próbował wyjaśnić sytuację, ale jego słowa plątały się i brzmiały żałośnie. Agnieszka wysłuchała w ciszy, a jej twarz robiła się coraz bardziej surowa. Kiedy skończył, zapanowała długa cisza. Rozumiem, że mój menadżer publicznie obiecał panu suję prezydencką w zamian za zapłacenie za normalny pokój? Zapytała Agnieszka, patrząc na Marka. Tak, proszę pani. I zapłaciłem za ten pokój. Agnieszka spojrzała na pieniądze leżące na kontuarze, a potem na swojego menadżera. Panie Nowak, czy zdaje sobie pan sprawę, jaką szkodę wyrządził pan reputacji naszego hotelu? Nie tylko upokorzył pan gościa ze względu na jego wygląd, ale także nie dotrzymuje pan danego publicznie słowa. Nowak próbował się bronić. Ale proszę pani, nie możemy oddawać suity prezydenckie za darmo każdemu. Każdemu? Przerwała mu Agnieszka. Pan nie zapłacił za pokój każdy. Pan zapłacił za pokój konkretny gość, a pan złamał podstawowe zasady gościnności. Agnieszka odwróciła się do Marka i powiedziała: Proszę pana, w imieniu hotelu Złoty Orzeł składam najszczersze przeprosiny za zachowanie naszego menadżera. Oczywiście otrzyma pan naszą suję prezydencką, jak obiecano, a pieniądze za pokój zostaną panu zwrócone. Nowak otworzył usta do protestu, ale jedno spojrzenie właścicielki natychmiast je zamknęło. Co więcej, ciągnęła Agnieszka, zapraszam pana na kolację w naszej restauracji na koszt hotelu. To minimum, co możemy zrobić, żeby naprawić tę niefortunną sytuację. Marek był zaskoczony takim obrotem spraw. To bardzo hojnie z pani strony, ale nie jestem pewien. Agnieszka uniosła dłoń, przerywając mu. Proszę, to najmniejsze, co możemy zrobić. Nasz hotel słynie z gościnności, a dzisiejszy incydent był niedopuszczalny. Spojrzała ponownie na Nowaka z lodowatym wyrazem twarzy. Panie Nowak, musimy porozmawiać w cztery oczy. Natychmiast. Ton jej głosu nie pozostawiał wątpliwości, że rozmowa ta nie będzie przyjemna dla menadżera. Recepcjonistka, wciąż zdenerwowana całą sytuacją, szybko zarejestrowała Marka jako gościa suity prezydenckie i wręczyła mu kartę magnetyczną. To jest karta do suity na 20. piętrze, proszę pana. Winda jest tam, wskazała w kierunku złotych drzwi windy. Jeśli potrzebuje pan czegokolwiek, proszę zadzwonić na recepcję. Marek podziękował i ruszył w kierunku windy, czując na sobie spojrzenia wszystkich obecnych w holu. Niektórzy goście patrzyli na niego z szacunkiem, inni z ciekawością, zastanawiając się, kim naprawdę jest ten człowiek w roboczych ubraniach. Gdy windowe drzwi zamknęły się za nim, Marek w końcu pozwolił sobie na uśmiech. Nie dlatego, że udało mu się zostać w luksusowej suicie, to była przyjemna, nieoczekiwana korzyść. Uśmiechnął się, bo kolejny raz w życiu udowodnił, że nie można oceniać ludzi po wyglądzie. Winda sunęła w górę, a z każdym piętrem Marek czuł, jak napięcie opuszcza jego ramiona. 20. piętro, szczyt hotelu, miejsce zarezerwowane dla najważniejszych gości. Kiedy drzwi windy otworzyły się, Marek znalazł się w prywatnym holu suity prezydenckie. Podłoga była wykłożona najwyższej jakości marmurem, a ściany ozdobione reprodukcjami słynnych polskich obrazów. Otworzył drzwi kartą magnetyczną i wszedł do środka. To, co zobaczył, zapierało dech w piersiach. Suita była ogromna, większa niż mieszkanie, w którym mieszkał. Salon z panoramicznymi oknami oferował niesamowity widok na oświetlony nocą Kraków. W oddali widać było Zamek Królewski na Wawelu, a jeszcze dalej światła miasta rozciągające się aż po horyzont. Meble były wysokiej klasy, skórzane sofy, mahoniowe stoliki, kryształowe kufle. W sypialni stało ogromne łóżko z baldachimem, a łazienka była wyposażona w jacuzzi z widokiem na miasto. Marek przeszedł się po suicie, dotykając różnych przedmiotów, wciąż nie mogąc uwierzyć w obrót wydarzeń. Całe życie był zwykłym człowiekiem, stolarzem, który pracował ciężko na każdą złotówkę.
Nigdy nie marzył o tym, żeby spędzić noc w miejscu takim jak to. Usiadł na sofie i wyciągnął telefon, żeby zadzwonić do żony. Cześć, Kasia. Nie uwierzysz, co mi się dzisiaj przytrafiło. Opowiedział jej całą historię, od momentu wejścia do hotelu po obecną chwilę. Katarzyna słuchała w milczeniu, a potem wybuchnęła śmiechem. Marek, tylko tobie mogłoby się coś takiego przytrafić. Zawsze mówiłam, że nie można cię oceniać po ubraniach. Rozmawiali przez pół godziny, a Kasia ciągle nie mogła uwierzyć, że jej mąż spędza noc w najdroższej suicie w Krakowie. Po rozmowie Marek wziął długą, gorącą kąpiel w jacuzzi, patrząc przez okno na nocne światła miasta. Myślał o swojej drodze życiowej, o tym, jak pracował od młodości, żeby zbudować swoją firmę stolarską. Nie było to łatwe. Zaczynał jako zwykły pracownik w małej warsztatach, uczył się rzemiosła od starszych mistrzów, pracował po kilkanaście godzin dziennie. Powoli budował swoją reputację, zdobywał kolejnych klientów, inwestował każdą zarobioną złotówkę z powrotem w firmę. Teraz, po 15 latach ciężkiej pracy, miał jedną z najbardziej szanowanych firm stolarskich w Małopolsce. Jego meble robiły furorę nie tylko w Polsce, ale zaczynały być eksportowane do innych krajów europejskich. Jutrzejsze spotkanie miało być kluczowe. Miał się spotkać z przedstawicielami dużej niemieckiej firmy, która chciała nawiązać współpracę przy produkcji ekskluzywnych mebli na rynek zachodni. To była szansa na rozszerzenie działalności do rozmiarów, o których wcześniej mógł tylko marzyć. Właśnie dlatego przyjechał do Krakowa dzień wcześniej. Chciał być wypoczęty i przygotowany na to ważne spotkanie. Nigdy nie spodziewał się, że dzień przed największym sukcesem zawodowym spędzi w najdroższej suicie hotelu w mieście. Kiedy w końcu położył się spać w ogromnym łóżku z jedwabnymi pościelami, zastanawiał się nad ironią losu. Menadżer hotelu chciał go upokrzyć, a zamiast tego sprawił, że Marek spędził najlepszą noc w hotelu w swoim życiu. Następnego ranka Marek obudził się wypoczęty i pełen energii. Wygląd przez okno był jeszcze piękniejszy w świetle dnia. Słońce oświetlało czerwone dachy krakowskiej starówki, a w oddali majestatycznie górował Wawel. Zadzwonił na room service i zamówił śniadanie. Kiedy kelner przyniósł tacę z jajecznicą, świeżymi bułkami, kawą i sokiem pomarańczowym, Marek jadł powoli, delektując się każdym kęsem i widokiem za oknem. Około 10 rano zadzwonił telefon w suicie. Dzień dobry, tu Agnieszka Wiśniewska. Czy mógłby pan zejść do mojego biura? Chciałabym z panem porozmawiać. Marek zgodził się i po kwadransie stał w elegancko urządzonym biurze właścicielki hotelu. Agnieszka wskazała mu fotel i usiadła za biurkiem. Przede wszystkim chcę panu jeszcze raz przeprosić za wczorajszy incydent. Pan Nowak już nie pracuje w naszym hotelu. Marek był zaskoczony. Nie chciałem, żeby ktoś stracił pracę z mojego powodu. Agnieszka pokręciła głową. To nie pana wina. Pan Nowak złamał podstawowe zasady naszej branży.
Nie można oceniać gości po wyglądzie i nie można łamać publicznie składanych obietnic. To nie był pierwszy taki incydent z jego strony. Sięgnęła do szuflady i wyciągnęła elegancką teczkę. Ale to nie jedyny powód, dla którego chciałam z panem rozmawiać. Sprawdziłam pana nazwisko w internecie. Marek Kowalski, właściciel firmy Kowalski Design, jedna z najbardziej szanowanych firm stolarskich w regionie. Miał pan rację. Pieniądze były uczciwie zarobione. Marek skinął głową. Pracuję nad tym od 15 lat. Dziś mam kluczowe spotkanie biznesowe, dlatego zostałem na noc w hotelu. Agnieszka uśmiechnęła się. Czy może to być spotkanie z firmą Müller and Associates z Monachium? Marek był zaskoczony. Skąd pani wie? Bo oni też zatrzymali się w naszym hotelu. Kiedy rano pana sprawdzałam, odkryłam to połączenie. To ciekawy zbieg okoliczności. Mam propozycję, ciągnęła Agnieszka. Nasz hotel przechodzi właśnie gruntowny remont. Potrzebujemy firmy stolarskiej, która wykonałaby dla nas ekskluzywne meble do wszystkich pokoi i części wspólnych. Po tym, co wczoraj widziałam, pana spokój, klasa, sposób, w jaki zachował się pan w trudnej sytuacji, myślę, że moglibyśmy nawiązać współpracę. Jesteś pan zainteresowany? Marek poczuł, jak serce przyspiesza mu bicie. To była druga ogromna możliwość biznesowa w ciągu 24 godzin. Oczywiście, że jestem zainteresowany, ale chciałbym najpierw załatwić dzisiejsze spotkanie z Niemcami. Agnieszka skinęła głową z wyrozumieniem. Oczywiście, ale pomyślałam, że możemy zabić dwie pieczenie za jednym razem. Czy nie miałby pan nic przeciwko temu, żeby to spotkanie odbyło się tutaj, w naszej sali konferencyjnej? Na koszt hotelu oczywiście, a potem moglibyśmy wszyscy razem porozmawiać o ewentualnej współpracy. Marek zastanawiał się przez chwilę. To świetny pomysł. Dzisiaj mam spotkanie o 2:00 po południu. Czy to możliwe? Agnieszka uśmiechnęła się szeroko. Wszystko jest możliwe. Zorganizuję catering, przygotujemy najlepszą salę konferencyjną. Pan może się skupić na swoich niemieckich partnerach, a my zadbamy o resztę. Podała mu rękę. Czy to oznacza, że mamy umowę? Marek uścisnął jej dłoń. Myślę, że tak. Następne kilka godzin minęło Markowi na przygotowaniach do spotkania. Zszedł do centrum miasta, żeby kupić nowy garnitur. W końcu teraz reprezentował nie tylko swoją firmę, ale w pewnym sensie także hotel. W eleganckim butiku wybrał granatowy garnitur z wysokiej jakości wełny, białą koszulę i jedwabny krawat. Kiedy założył nowe ubrania i spojrzał w lustro, nie poznał siebie. Wciąż był tym samym człowiekiem, ale prezentował się zupełnie inaczej. O 1:30 był z powrotem w hotelu. Sala konferencyjną była przygotowana perfekcyjnie. Mahoniowy stół, skórzane fotele, najnowszy sprzęt audiowizualny. Na stole czekały elegancko podane kawa, herbata i ciasteczka. Agnieszka sprawdziła wszystkie szczegóły osobiście. Niemcy są już w hotelu, powiedziała. Zaprosiłam ich na lunch do naszej restauracji przed spotkaniem.
O 2:00 będą tutaj. Punktualnie o 2:00 Hans Müller i jego dwóch wspólników weszli do sali konferencyjnej. Byli to elegancko ubrani mężczyźni w średnim wieku, emanujący profesjonalizmem i biznesową pewnością siebie. Marek przywitał się z nimi po niemiecku, jednym z języków, których nauczył się w ramach przygotowań do ekspansji zagranicznej. Guten Tag, meine Herren, ich bin Marek Kowalski. Przez następne 2 godziny Marek prezentował swoją firmę, pokazywał portfolio zrealizowanych projektów, omawiał możliwości produkcyjne i jakość materiałów. Niemcy byli wyraźnie pod wrażeniem nie tylko profesjonalizmu prezentacji, ale także jakości pracy i uwagi do detali, które charakteryzowały produkty firmy Kowalski Design. Hans Müller zadawał szczegółowe pytania o procesy produkcyjne, kontrolę jakości i możliwości skalowania produkcji. Herr Kowalski, powiedział w końcu Hans, jesteśmy pod wrażeniem. Wasza praca reprezentuje dokładnie to, czego szukamy dla naszego rynku. Chcielibyśmy podpisać kontrakt na dostawy ekskluzywnych mebli do naszych salonów w całych Niemczech. Negocjowali szczegóły przez kolejną godzinę. Ilości, terminy dostaw, ceny, warunki płatności. W końcu doszli do porozumienia, które oznaczało dla firmy Marka wzrost obrotów o około 300%. Kiedy Niemcy wyszli z sali konferencyjnej, żeby przygotować oficjalne dokumenty, Agnieszka weszła z butelką szampana. Gratulacje! Widziałam przez okno, jak się uśmiechali po wyjściu. To dobry znak, prawda? Marek skinął głową, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się właśnie stało. To więcej niż dobry znak. To najlepszy kontrakt w historii mojej firmy. A teraz porozmawiajmy o naszej współpracy, powiedziała Agnieszka, otwierając szampana. Nasz remont potrwa około roku. Potrzebujemy mebli do 120 pokoi, restauracji, barów, sal konferencyjnych, spa. To projekt wart około 5 milionów złotych. Marek niemal zadławił się szampanem. 5 milionów? Może więcej, jeśli zdecydujemy się na dodatkowe elementy dekoracyjne. Spędzili resztę popołudnia na omawianiu szczegółów projektu. Agnieszka pokazała mu plany renowacji, projektuje designerskie, wizję każdego pomieszczenia. To miał być całkowity remont hotelu, od fundamentów po dach. Nowe instalacje, nowe wykończenia, nowy design, a Marek miał być odpowiedzialny za wszystkie drewniane elementy wyposażenia. Jest jeden warunek, powiedziała Agnieszka pod koniec rozmowy. Chcę, żeby wszystkie meble były zrobione wyłącznie z polskiego drewna, przez polskich rzemieślników, zgodnie z polskimi tradycjami stolarskimi. Ten hotel ma promować polskie rzemiosło i polską jakość. Marek uśmiechnął się. To nie jest warunek, to zaszczyt. Pracuję tylko z polskim drewnem i tylko z polskimi specjalistami. Wieczorem, kiedy już wszystkie dokumenty były podpisane i szczegóły ustalone, Marek siedział w restauracji hotelowej, jedząc kolację i patrząc na nocne światła Krakowa.
W ciągu 24 godzin jego życie zmieniło się diametralnie. Rano był właścicielem średniej firmy stolarskiej, a teraz miał kontrakty warte łącznie około 8 milionów złotych. To było więcej pieniędzy, niż przewinęło się przez jego ręce przez wszystkie poprzednie lata razem wzięte. Ale to nie pieniądze były najważniejsze. Najważniejsze było to, że udowodnił sobie i innym, że ciężka praca, profesjonalizm i uczciwość się opłacają. Że nieważne, jak się ubierasz czy skąd pochodzisz, liczy się to, co potrafisz zrobić i jaki jesteś człowiek. Menadżer Nowak ocenił go po wyglądzie i się pomylił. Agnieszka Wiśniewska dała mu szansę i nie pożałowała. Kiedy siedział przy kolacji, podeszła do niego kelnerka. Przepraszam, czy to pan Kowalski? Marek skinął głową. Tak, to ja. To od pani Wiśniewskiej, powiedziała i wręczyła mu małą kopertę. W środku była kartka z napisem Miłej nocy w naszym hotelu. Mam nadzieję, że to początek długiej współpracy. AW. Załączona była też karta stałego gościa hotelu z najwyższym statusem VP. Tej nocy Marek spał spokojnie w suicie prezydenckie, ale już nie jako przypadkowy gość, który wygrał zakład z aroganckim menadżerem. Spał jako szanowany partner biznesowy, człowiek, który właśnie podpisał największe kontrakty w swoim życiu. Kiedy rano budził się i patrzył na panoramę Krakowa za oknem, wiedział, że to nie był koniec, ale początek nowego rozdziału w jego życiu. 3 miesiące później firma Kowalski Design zatrudniała już 50 pracowników i otwierała nową fabrykę na przedmieściach Krakowa. Niemieckie meble sprzedawały się świetnie w całej Europie, a remont hotelu Złoty Orzeł był na dobrej drodze. Marek wciąż mieszkał w tym samym skromnym domu z żoną Kasią, ale teraz mógł sobie pozwolić na spełnienie niektórych marzeń. Kupił żonie samochód, o którym marzyła, a sobie nowe narzędzia do warsztatu. Co najważniejsze, nigdy nie zapomniał lekcji z tamtego wieczoru w hotelu. W swojej firmie wprowadził zasadę, że każdy kandydat na pracownika jest oceniany wyłącznie na podstawie swoich umiejętności i charakteru, a nie wyglądu czy pochodzenia. Talenty kryją się w różnych opakowaniach, mówił swoim menadżerom. Naszym zadaniem jest je znaleźć. Hotel Złoty Orzeł do dziś jest jednym z najbardziej luksusowych hoteli w Krakowie. Agnieszka Wiśniewska nadal nim zarządza, a meble zrobione przez firmę Kowalski Design są jedną z głównych atrakcji miejsca. Goście często pytają o ich pochodzenie i otrzymują pełną historię o polskim stolarzu, który udowodnił, że nie można oceniać książki po okładce. A Tomasz Nowak nigdy nie znalazł pracy w innym hotelu podobnego poziomu. Historia o tym, jak upokorzył gościa i stracił przez to pracę, rozniosła się po branży hotelowej. Ostatnio pracuje jako recepcjonista w małym hostelu, gdzie ma dużo czasu na zastanawianie się nad tym, Jak jedna arogancka wypowiedź może zmienić czyjeś życie i nie tylko tego, komu została adresowana. Ta historia pokazuje, że w życiu nie można nikogo pisać na straty zbyt wcześnie. Każdy człowiek ma swoja wartość, swoje talenty, swoją historię. Czasami człowiek w roboczych ubraniach okazuje się być właścicielem firmy wartej miliony. Czasami cichy, skromny gość potrafi zbudować imperium biznesowe. A czasami to, co wygląda jak koniec świata, okazuje się być początkiem największego sukcesu w życiu. Marek Kowalski nauczył się tego dawno temu w stolarni swojego dziadka. Nie ma brzydkiego drewna, są tylko źli stolarze. To samo dotyczy ludzi. Nie ma bezwartościowych ludzi, są tylko źli sędziowie charakteru.